Witam Was w kolejnym odcinku naszego wideobloga. Jest to odcinek 6. Czas na czystość. Więc zaczynamy. Ja mam na imię Karol. <laughs> Przedstawię się. I w tym wideoblogu występuję po raz pierwszy. I dzisiaj mogę Wam opowiedzieć o Słowie Bożym, a tak naprawdę podzielić się moim doświadczeniem przebywania z Panem Bogiem na rozmowie, w dialogu. Przyjrzyjmy się temu, co Pan Bóg mówi w Słowie Bożym o czystości, bo Pan Bóg wydaje nam się, że mówi tylko nie cudzołóż, nie będziesz pożądał żony bliźniego swego. Każdy, kto pożądliwie patrzy na kobiety, już się z nią dopuścił w swoim sercu cudzołóstwa. I to wszystko jest prawdą. Ale przyjrzyjmy się jeszcze raz temu, co tak bardzo często pomijamy. Pan Bóg <laughs> mówi na początku jako pierwsze słowa, które kieruje odnośnie seksualności. Bądźcie płodni. To znaczy, że Pan Bóg wpisał to w naszą naturę, że kobieta i mężczyzna łączą się ze sobą, że tworzą jedno, że nawzajem chcą się ze sobą połączyć, zjednoczyć, że mają taki pociąg ku sobie. To jest tak bardzo naturalne, wpisane w naturę człowieka, w powołanie mężczyzny i kobiety. Nie można temu zaprzeczyć, nie można potępić. Nam cały czas seks i współżycie i te wszystkie tematy związane z seksualnością w Kościele myślę, że kojarzą się z grzechem, z pokusą, a tak naprawdę współżycie, seks jest doświadczeniem też Bożej miłości, doświadczeniem tego Bożego dzieła, tego, że jesteśmy inni, że Pan Bóg dał nam siebie nawzajem, abyśmy dopełniali siebie, abyśmy byli ze sobą, abyśmy sobą przebywali, aby ta miłość była płodna, że my cały czas przekazujemy też życie, że nasza miłość jest tak bardzo płodna, że daje życie. Myślę, że nikt nie patrzy z tej perspektywy na współżycie, że to nie jest dla niego coś wyjątkowego. My teraz ograniczamy się do metod, do tego, co może dać największą przyjemność, do unikania zapłodnienia, do jakiegoś skupienia się tylko na ciele i cielesności, ale takim, że musimy się wszystkim podobać, jak kogoś poderwać, jak z kimś pójść do łóżka. Dosłownie myślę, że nasze relacje są tak bardzo płytkie, jak obserwuję wiele, wiele też młodych osób. Ale Panu Bogu nie o to chodzi. Tak naprawdę, jeżeli kogoś kochasz, to przyjmujesz go z wadami, z błędami, z brakami, które w sobie nosi. Nie tylko kochasz w nim wszystko, co piękne, nie tylko piękny uśmiech, piękną twarz, nie tylko cudowny charakter, ale widzisz, że też ma swoje braki, na przykład brak cierpliwości, że sobie nie potrafi poradzić z nerwami, że na przykład je za dużo słodyczy, czy że ma jakąś nawet znamię, bliznę i tak dalej, że jego ciało nie jest doskonałe i nie musi być przepiękne, perfekcyjne jak z obrazka. Wystarczy, że jest jego ciałem, że jest jej ciałem. I myślę, że o to chodzi w małżeństwie, że nie musimy być wcale doskonali, perfekcyjni, nie musimy być perfekcyjni, nie musimy pasować jak w obrazek nie musimy pasować jak obrazek żony doskonałej, męża doskonałego, nie musimy być perfekcyjnymi rodzicami i tak dalej, ale wystarczy, że będziemy kochać. I Augustyn zresztą to mówi, kochaj i rób co chcesz.
Myślę, że to jest bardzo ważne dla nas, że tak naprawdę ważne jest też we współżyciu to, że to jest ta druga osoba, ta jedyna, wyjątkowa i że dla niej chcę być tutaj z nią i że z nią chcę być tylko jedno. <clears throat> To jest prawda, której uczy nas Pan Bóg w Słowie Bożym, o tym, że każdy z nas jest wyjątkowy, że nie da się mnie zastąpić ani ciebie i nikt nie zastąpisz tej, ja nie zastąpię Panu Bogu radości i relacji z Tobą i radości, którą czerpię z przebywania razem z Tobą. Nigdy mu Ciebie nie zastąpię. I mąż, jakiś inny mężczyzna nie zastąpi żonie męża. I tak dalej, i tak dalej. Można tutaj, dlatego tak ważna jest ta relacja, otwieranie się na dialog i zanurzanie w Bożej miłości, bo wtedy Pan Bóg uczy nas miłości względem innych i pokazuje nam swoje zamiary, zamysły, to jak On myśli, jak On patrzy i dlaczego ta czystość jest taka ważna. Jest też takie piękne sformułowanie w Piśmie Świętym, oprócz tego, że błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą, to jeszcze jedno, że kielich czysty wewnątrz jest też czysty na zewnątrz. I to odnosi się do tego samego tak naprawdę. Poprzednio mówił wam Paweł o swoim świadectwie trwania w czystości i też Marysia mówiła o tym, jak modlić się o czystość. Dlaczego ta modlitwa jest taka ważna? Dlatego, że czystość wypływa z wnętrza. Nic, co wchodzi do człowieka, nie czyni go nieczystym, ale to, co wychodzi z człowieka, czyni go nieczystym, bo ma swoje źródło w sercu. I <clears throat> dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że tak naprawdę jesteśmy takimi osobami, jesteśmy po prostu tym, kim chcemy być. Całe nasze życie, czyny, słowa, decyzje i tak dalej ukazują nasz sposób myślenia. I dlatego Pan Bóg pragnie najpierw oczyścić serce na modlitwie, na rozważaniu Słowa Bożego i <clears throat> żeby potem nasze życie oczyścić z naszego grzechu, brudu, bo będziemy widzieć, że ono jest niedoskonałe, że to nie jest, że tak nie należy robić, że to nie jest miłość. I tutaj postawię kropkę, to tyle w temacie tego, co jest w Słowie Bożym o czystości. I podzielę się z Wami moim doświadczeniem przebywania z Jezusem i w ogóle przebywania z Bogiem na medytacji Słowa. I co mi to daje? Przede wszystkim <clears throat> chciałem Wam powiedzieć, że tak naprawdę ja ciągle jestem związany, bardzo związany ze Słowem Bożym i nie potrafię bez niego żyć. Może Wam tak zarysuję. Jeżeli śpię, to mam ze sobą Słowo Boże obok mnie. Ono zawsze leży. Każdego dnia, wieczoru kładę je na swoim łóżku. Też noszę ze sobą, tak jak zresztą zaleca Ojciec Święty Franciszek. Słowo Boże to są akurat Dzieje Apostolskie, takie małe, króciutkie wydanie, ze sobą w kurtce, po prostu, żeby blisko serca mieć zawsze Słowo Boże. I też rozważam Słowo, czy to też na modlitwie brewiarzowej, czy na rozważaniu indywidualnym Słowa. I to są tylko niektóre sposoby oczywiście przebywania ze Słowem Bożym. Jest jeszcze wiele, wiele innych.
Ale te są mi bardzo bliskie i te praktykuję. I dlaczego to słowo jest takie ważne w moim życiu? Dlatego, że ono tak naprawdę decyduje o wszystkim, to ono mnie kształtuje. I jeżeli widzicie mnie teraz takiego, jakim jestem, w zielonej koszuli, uśmiechniętego, który do was mówi, to właśnie chodzi o to, że taki jestem dzięki Słowu Bożemu. Że naprawdę jakby nie było Słowa Bożego, jakby Pan Bóg do mnie nie mówił, jakby mnie nie kształtował, to ja bym był całkiem, całkiem inny. I naprawdę nie chcielibyście mnie znać, ja bym nie chciał siebie znać wtedy. Bo już dostrzegam, że to Słowo jest żywe, konkretne i Pan Bóg cały czas odkrywa jakąś nową perspektywę. Mnie ciągle zachwyca swoją miłością, <clears throat> to co robi w swoim Słowie. I tak się zastanawiam, jaki konkretny przykład Wam dać. Jest wiele, więc zacznę tak kilka króciutkich świadectw i już będę kończył, więc jeszcze wytrwajcie te 4 minuty. Po pierwsze, bardzo też mówiłem o tym już wcześniej, w poprzedniej wersji tego odcinka, która nie została opublikowana, więc jej nie znajdziecie. <clears throat> O tym, że czuję, że jak rozmawiam z Panem Bogiem, to określam siebie jako taką ruinę. Było piękne miasto, ale już go nie ma, zostało zniszczone. I Pan Bóg dobrze o tym wie, że tak jest, że muszę iść, odkryć to, co zostało zniszczone i na nowo to odbudować razem z Nim. Pan Bóg dobrze o tym wie. I zachwyca mnie takim swoim słowem, bo kiedyś, gdy czytałem już czytanie właśnie w trakcie mszy świętej, to czytałem chyba z księgi Izajasza, nie wiem, z jakiejś księgi prorockiej i tam było: odbudujesz mury, nazwą cię odnowicielem, będziesz odbudowywał mury innych miast i innych serc, innych ludzi. Tak jakby już tłumacząc. Więc dla mnie to było takie ogromne dotknięcie Bożej miłości, że Pan Bóg naprawdę nie wystarczy mu, że odbuduje mnie, ale że dzięki temu, że mnie odbudował, to teraz ja idę dalej i mogę odbudowywać innych. Ale też konkretne doświadczenie innego przebywania ze Słowem, to znaczy też byliśmy na rekolekcjach wielkopostnych naszą wspólnotą i u sióstr franciszkanek misjonarek Maryi. I tam w naszym pokoju na ścianie był napis zaczerpnięty z Pisma Świętego i było napisane: dziecko moje, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko, co moje, do ciebie należy. I wiecie co, ja po prostu wtedy czułem taki przypływ Bożej miłości, bo zastanawiałem się, Panie Boże, co jest nie tak, dlaczego ja zostałem zniszczony, przecież czy ja się dałem zniszczyć i tak dalej. Wiecie, jak przychodzi jakieś nieszczęście, to zastanawiamy się nad jego przyczyną. I Pan mi powiedział, nie, ty nie odszedłeś ode mnie, ty jesteś tym dzieckiem, które zawsze było. Dziecko, ty jesteś przy mnie i wszystko, co moje, do ciebie należy. I jeszcze takie konkretne doświadczenie Bożej miłości, gdy byliśmy na rekolekcjach wakacyjnych, też jakby tutaj przywołuję rekolekcje, ponieważ też jakoś teraz nie pamiętam innych przykładów, <laughs> więc akurat tymi się posługuję.
W trakcie modlitwy wstawienniczej dostaliśmy takie słowo do mnie odnośnie cały psalm o dobrym pasterzu, że jestem właśnie taka, że Pan Bóg poszukuje tej owieczki, jestem, że niczego mi nie zabraknie tak naprawdę. Nie tyle, że poszukuje, tyle, że jest ze mną, że prowadzi na zielone pastwiska, gdzie mogę odpocząć, że poi mnie dosyta i że Pan jest dobrym pasterzem. Bardzo uderzyło mnie to słowo dobry i uderza cały czas przez ostatnie pół roku. I też dostaliśmy takie słowo, gdy ksiądz zaczął się nade mną modlić, że wszystkie włosy na mojej głowie są policzone. I myślę, że dla Pana Boga to jest takie bardzo ważne, żeby nam cały czas w swoim słowie, w tym co do nas mówi, nawet gdy nas upomina, przypominać o Bożej miłości. Dla mnie to jest właśnie takie ogromne doświadczenie przebywania i zasłuchiwania się w Bożą miłość, bo naprawdę całkowicie to zmienia perspektywę patrzenia, zmienia sposób funkcjonowania, sposób odnoszenia się do drugiego człowieka i sposób myślenia. I myślę, tak podsumowując, że Pismo Święte jest po to, żebyśmy słuchali, ale żebyśmy też się sami zmieniali, żeby Pan Bóg mógł nas kształtować. I tak zakończę taką modlitwą, którą odmawiam przed rozważaniem słowa. To jest modlitwa mojego autorstwa. I tam zawsze się modlę o to, żeby Pan Bóg wkładał to słowo we mnie, czyli nie skarcąc swego słowa, żeby każdy mógł brać z owoców tego słowa, ile tylko chce, ile tylko może garściami. I zachęcam Was do tego, żebyście czerpali z tego źródła miłości, żebyście do niego przychodzili, żeby Wasze serce się mogło cieszyć przebywaniem z Panem Bogiem, z Tatą, Jezusem i Duchem Świętym. I życzę Wam, żeby właśnie te słowa modlitwy wypełniły się w Waszym życiu. I zakończymy jeszcze naszą modlitwą wspólnotową. Maryjo, ukryj nas w swoim łonie, w sercu Jezusa, pod osłoną Ducha Świętego, w ręku Boga Ojca. Amen. Dzięki, że jesteście, że słuchacie. Udostępniajmy. Pa!